Sponsorem audycji jest województwo małopolskie. Sponsorem audycji jest firma Tedex.
Mamy zawodników oficjalnie z 10 państw. To jest niesamowite, że zawody motorsportowe, które są absolutnie profesjonalną imprezą. Tutaj nie ma miejsca na amatorstwo. Robione są przez tak ogromne grono wolontariuszy. W sobotę, kiedy zaczną się podjazdy treningowe i podjazdy wyścigowe Mistrzostw Polski, zacznie tutaj napływać tłum kilkunastu tysięcy ludzi.
Dokładnie 17 lat temu zrodził się pomysł z obecnym panem starostą i byłym panem starostą. Spotkaliśmy się. Po prostu powstał pomysł zrobienia wyścigu górskiego. Nie boję się powiedzieć, ale to jest najlepiej przygotowana trasa w Polsce, a jedna z trzech w Europie i przede wszystkim najbezpieczniejsza.
117 kierowców, kolejny rekord frekwencji pobity, 35 zawodników, którzy będą klasyfikowani w Mistrzostwach Europy FIA w wyścigach górskich. To naprawdę spore grono samochodów i będzie co oglądać, ogromna gratka dla miłośników tej dyscypliny sportów motorowych w Polsce.